Witaj w kolejnym odcinku Holy Space Podcast. No, trochę mnie tutaj nie było, ale miałam ku temu ważne powody. Pracowałam nad pewnym dużym projektem w przestrzeni Holy Space, ale mam nadzieję, że już wracamy powoli do regularnych odcinków podcastu, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych form komunikowania się z Wami i przekazywania tego, co leży mi w serduchu. Więc przejdźmy już do tematu naszego podcastu, czyli dlaczego nie chcesz odkryć swojej życiowej misji? I wydawać by się mogło, że to pytanie może być absurdalne, jak to nie chcę odkryć swojej życiowej misji. Oczywiście, że chcę wiedzieć, kim jestem i po co tutaj jestem. Natomiast spotykam się z wieloma osobami, z wieloma przypadkami, gdzie tak naprawdę ta podświadomość i nieświadomość kierują do tego, by jednak nie stanąć w swojej życiowej misji. I celem tego odcinka, tego podcastu jest to, że jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że chcesz odkryć swoją życiową misję, ale z jakiegoś powodu ciągle tam nie jesteś, nie jesteś w tym miejscu i coś cię od tego odwodzi, może ten odcinek ci pomóc stanąć w takiej autentyczności i w takiej swojej wewnętrznej prawdzie, że jeżeli tak jest rzeczywiście, że coś blokuje cię nieświadomie albo podświadomie przed tym, żeby określić tą swoją życiową misję, by to w takiej swojej wewnętrznej prawdzie uznać i nazwać. I to pomoże ci odzyskać swoją wewnętrzną moc i stanąć w takiej odpowiedzialności za swoje życie. Na przykład mówiąc, no tak, jeszcze nie jestem gotowa do tego, by odkryć swoją życiową misję, ponieważ mam na przykład jakieś blokujące przekonania albo jakieś wyobrażenia na temat tego, jak zmieni się moje życie. I może takim kolejnym krokiem będzie na przykład praca z przekonaniami albo rozmowa z kimś, kto będzie mógł pomóc ci zobaczyć, co blokuje cię przed tym, by stanąć w pełni swojej mocy i kroczyć ścieżką swojego przeznaczenia. Więc już zaczęłam od tego, że mogą kierować tobą takie nieświadome mechanizmy. Czyli na poziomie świadomym teoretycznie może być tak, że chcesz odkryć swoją misję, bo tu, gdzie jesteś, w tym miejscu, gdzie jesteś, jest ci niewygodnie. Natomiast na poziomie podświadomości, nieświadomości te obszary wysyłają sygnał nie, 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 nie będziesz odkrywać swojej życiowej misji, to jest niebezpieczne, stracisz na tym, a tu, gdzie jesteś, no może do końca nie jesteś zadowolona z tego życia, Ale zobacz, jest w miarę bezpiecznie. Nie musisz się wychylać, nie musisz robić nic wbrew sobie. Więc będziesz tutaj, ja cię przed tym będę powstrzymywał, mówi ten nieświadomy umysł, byś teraz kombinowała coś i zmieniała, więc ja cię będę przed tym powstrzymywał, wysyłając ci nieświadomy taki lęk przed odkryciem swojej życiowej misji. No i teraz w takiej prawdzie zachęcam cię do tego, by stanąć już teraz, w tym momencie, do tego, czy tak może być rzeczywiście w twoim przypadku. Czy jest coś w twojej psychice, co powstrzymuje cię przed tym, żeby stanąć w swojej mocy. Bo takim meritum tego problemu, dlaczego nie chcesz odkryć swoją życiową misję, jest to, że twoja podświadomość wysyła sygnał, że kiedy odkryjesz swoją życiową misję, to na tym stracisz. I to jest clue. I wiem, że wydaje nam się, że jesteśmy takimi osobami altruistycznymi, że chcemy działać dla dobra świata, dla innych, że chcemy robić coś wielkiego. Natomiast prawda jest taka, że przede wszystkim to nam musi być dobrze. Więc nie zrobisz nic, co będzie wbrew tobie. Nie zrobisz nic, co będzie wbrew twojemu dobrostanowi. Nie zrobisz nic, nie wprowadzisz żadnej zmiany, która miałaby spowodować, że ty na tym stracisz. Więc jeżeli twoja podświadomość uważa, że odkrycie twojej życiowej misji i kroczenie jej ścieżką spowoduje stratę w twoim życiu, jakąś nieuświadomioną, bo co to będzie za strata, zaraz sobie do tego przejdziemy, co to może być, to absolutnie nie ruszysz z tego miejsca, w którym jesteś tutaj, teraz, no bo dlaczego miałabyś robić coś, co spowoduje, że będzie ci gorzej w życiu? Przecież to jest logiczne. Nie chcesz, żeby było ci gorzej, chcesz, żeby ci było lepiej. Więc nawet jeżeli ten ład i porządek, w którym jesteś, nie karmi cię do końca, nie czujesz się spełniona, lub może wiesz, że stać cię w życiu na więcej, chcesz pomagać innym, chcesz wnosić coś do świata naprawdę istotnego, ale jeżeli podświadomość wysyła sygnał, że jeżeli zmienisz coś teraz w swoim życiu, wyjdziesz z tego porządku, w którym jesteś i na tym stracisz, no to będzie cię to powstrzymywało przed tym, żeby cokolwiek zmienić. Mam nadzieję, że to jest jasne. Więc pytanie, czy ty uważasz, że stracisz? I co mogłabyś stracić? Co takiego teraz masz, co uważasz, że stracisz, kiedy zaczniesz żyć swoją życiową misją?
Takim głównym powodem, który ja widzę, jest strata czasu dla siebie, strata takiego relaksu, takiego spokoju i takiego slow życia. I mówię tutaj w szczególności o kobietach, o osobach, które na przykład zajmują się wychowywaniem dzieci, są w domu, finansowo jest ok, wszystko się spina, to mąż czy partner zajmuje się pracą zarobkową, a ta praca związana z domem, wychowaniem dzieci w głównej mierze jest po stronie kobiety. Lub też taka sytuacja, że na przykład kobieta ma jakieś inne źródła dochodów, niekoniecznie związane na przykład właśnie z życiową misją, ma jakiś może dochód pasywny i gdzie jakoś może coś robi, ma jakieś, jakąś pracę dorywczą albo jakieś zlecenia, no powiedzmy coś, coś robi, jakoś działa, ale nie, nie jakoś tak w pełni, w jakiejś takiej wielkiej ekspansji. Albo może być też tak, że powiedzmy ktoś pracuje na etacie, jest to bezpieczna praca, wiadomo czego się tam można spodziewać, nic już raczej nie zaskoczy, bezpieczna pensja, no ale nie ma tego czegoś, nie ma tego poczucia spełnienia, satysfakcji, a raczej jest to poczucie, że no jestem jak taka roślinka, która jest co prawda podlewana od czasu do czasu, ale w pełni nigdy nie rozkwitnie. I odkrycie tej życiowej misji i stanięcie w takim, w takim full spektrum tej życiowej misji i działanie w stu procentach w jej zgodzie będzie oznaczało, że no to ja już nie będę miała czasu dla siebie, nie będę sobie mogła um, relaksować się, nie będę sobie mogła robić, nie wiem, tygodnia, dwóch y, przerwy, tylko ja będę musiała pracować. Więc <laughs> to jest fenomenalne, bo, bo w większości w takim zbiorowym przekonaniu praca kojarzy się z wysiłkiem i z trudem. Nawet jeżeli miała być to praca w zgodzie z naszą życiową misją. I sprawdź sobie, czy nie masz takiego przekonania, że jeżeli będziesz żyć w zgodzie ze swoją misją, to będziesz musiała pracować, harować po łokcie, nie będziesz miała czasu wolnego, będziesz musiała zrezygnować z siebie na rzecz tej wizji, na rzecz tej idei, na rzecz tego celu, który przyświeca twojej dharmie, twojej życiowej misji. Bo jeżeli tak masz, jeżeli tak myślisz, może tego nawet nie nazwałaś, no to logicznym jest, że twoja podświadomość będzie cię chroniła przed tym, żeby jednak nie, nie wkroczyć na ścieżkę swojego przeznaczenia. Natomiast życie w zgodzie ze swoją misją, czyli z tym wielkim celem, po co tu jesteś, to bycie w stu procentach czasu dla siebie.
To jest pozwolenie, by to serce, by to dusza kierowała Twoim życiem, by dawała Ci takie pomysły, taką kreację, takich ludzi, mm, takich klientów, takie okazje, by Twoje życie płynęło w naturalnym, radosnym i obfitym flow. I to oznacza, że będziesz działać tak samo, jak działasz teraz, bo zakładam, że nie leżysz na kanapie od y, ósmej do y, ósmej, tylko działasz, wykonujesz jakieś czynności. To jest y, opiekowanie się dziećmi, to jest załatwianie jakichś spraw, to są jakieś zakupy, to są jakieś obowiązki domowe i tak dalej. Więc działasz, generujesz jakieś działanie. Więc kiedy będziesz w tej, na drodze swojej życiowej misji, również będziesz działać, tylko to działanie będzie ukierunkowane i dostrojone do celu, po co tutaj jesteś. Będziesz dokładnie w tym przepływie, w tym kanale przepływu energii, w którym spełniasz się w sposób najwyższy, gdzie twoje dary, talenty, doświadczenie, wiedza, twoje naturalne predyspozycje będą w stu procentach zgodne z tym, po co tutaj jesteś i będą dawały jak najlepszy wynik i efekt dla ciebie i dla świata oraz dla wszystkich, którzy są wokół. To jest takie miejsce, w którym ty czujesz, że to jest twoje, że nie ma lepszej osoby do tego zadania, do tej czynności, którą właśnie wykonujesz. To jest bycie w swoim naturalnym flow i kroczenie ścieżką swojej dharmy. I wiem, że może istnieć takie przekonanie, że o Jezu, ale jak już kroczę na tą ścieżkę swojej misji, to będę musiała pracować tak dużo, będę jakieś, musiała robić jakieś kursy co tydzień, wyskakiwać na, I G, na Instagramie z lodówki, uśmiechać się, kiedy nie chce mi się śmiać, tańczyć przed telefonem i nie wiadomo, co jeszcze robić, by przekonać innych do tego, po co tutaj jestem i jaki mam na przykład kurs czy ofertę. Nie, absolutnie nie. To jest jakiś kolejny fortel twojego umysłu, który powstrzymuje cię przed tym, żeby kroczyć ścieżką swojego przeznaczenia. Nie musisz robić takich rzeczy. Każdy z nas ma swoją unikalną drogę i twoja dharma może być i jest prawdopodobnie zupełnie inna od tych ścieżek zawodowych, kreacji, które ty obserwujesz gdzieś na przykład w mediach społecznościowych. Może się okazać, że jeżeli pójdziesz za głosem swojego serca i powiesz temu tak, okej, oddaję się swojej duszy i będę kroczyć ścieżką swojego przeznaczenia, Może się okazać prawdopodobnie, że to twoje wyobrażenie, czy ta twoja wizja, jak ma wyglądać twoje życie, będzie całkowicie inna od tego, co rzeczywiście twoja dusza ci szykuje. Może się okazać, że na przykład masz wizję, że twoja dharma ma być wielka i masz robić jakieś wielkie, przerażające rzeczy, a tak naprawdę masz robić małe, lokalne rzeczy, na przykład dla bliskich osób. Ale nie dowiesz się tego, dopóki nie wkroczysz na ścieżkę swojej dharmy. Nie dowiesz się tego, dopóki nie dasz prowadzić się sercu i nie wyjdziesz z lęku, w którym teraz, w tym momencie umysł cię przetrzymuje. Kolejnym takim przekonaniem jest to, że no właśnie, kiedy odkryję tą dharmę, to będę musiała zrobić to, konkretną jakąś rzecz, którą już widzisz. Może masz właśnie jakieś wyobrażenie, co by musiało się stać. Tymczasem jest to wizja umysłu. I jeżeli jest to wizja przerażająca, jakoś powstrzymująca, to wiedz, że jest to prawdopodobnie taki fortel, który po prostu ma cię trzymać w tym miejscu, w którym jesteś, żebyś z tego miejsca nie wychodziła. No i kolejnym takim mm, nieświadomym przekonaniem jest to, że będziesz musiała mierzyć się z czymś, na co nie jesteś jeszcze gotowa. Na przykład jakieś problemy, przeszkody, może jakaś krytyka, może jacyś niezadowoleni klienci albo oczekiwania ze strony klientów. I znów jest to klasyczny lęk przed nieznanym. Nie masz pojęcia, z czym będziesz się mierzyć, nie masz pojęcia, co wydarzy się na twojej drodze, ale wiedz o tym, że będzie to dokładnie to, czego masz doświadczyć dla swojego rozwoju, dla swojego wzrostu, dla swojej radości, kreacji i doświadczania życia. Tak jak teraz w swoim życiu mierzysz się z trudnymi sytuacjami, tak samo prawdopodobnie będziesz mierzyła się z sytuacjami trudnymi na ścieżce swojej dharmy, jednak będą to sytuacje, które, przez które przejdziesz gładko. Jestem o tym przekonana, ponieważ jeżeli jesteś na tym, na tej swojej ścieżce, jesteś w tym swoim naturalnym flow, jesteś w tym miejscu, gdzie masz być, to cały wszechświat sprzyja ci, kibicuje i pomaga ci, byś mogła dalej realizować swoją misję, ponieważ misja, z którą tutaj przyszłaś, jest szalenie istotna. Jaka by ona nie była, to jest coś bardzo ważnego dla ciebie i dla świata. Więc już teraz ci mówię, to, z czym się będziesz mierzyć, będzie tak samo trudne jak to, z czym mierzysz się teraz. Jednak przejdziesz przez to, bo będziesz kierowana swoją duszą. Będziesz wiedziała, że jesteś w odpowiednim i idealnym miejscu i poradzisz sobie z tym, bo sam Bóg przyprowadził cię do tego miejsca. Nie możesz na tym stracić. Na życiu w zgodzie ze swoją misją nie można stracić, ale można stracić wiele, kiedy nie jesteś dostrojona do swojego przeznaczenia. I ciekawym jest też to, że właśnie to przekonanie, że jeżeli ja wkroczę na swoją ścieżkę przeznaczenia, to stracę. Ciekawym jest to, że teraz, nie będąc na tej ścieżce, tracisz, A jednocześnie umysł mówi, no dobra, teraz tracisz, ale jak wkroczysz na tę ścieżkę, to też będziesz tracić. Czyż to nie jest jakaś fatalistyczna wizja i absurdalna wizja? To by oznaczało, że twoim przeznaczeniem jest bycie w stracie, w braku obfitości, w poczuciu braku spełnienia. A to nie jest prawda. Każdy z nas jest tutaj po to, by doświadczać swojej potęgi, by doświadczać radości, ekscytacji i żyć w lekkości i w przepływie. I ty nie jesteś inna od reszty. Więc zachęcam cię do tego, byś stanęła w prawdzie. Czy ty naprawdę chcesz odkryć swoją życiową misję? A jeżeli nie, to co powstrzymuje cię przed tym? Jakie ograniczające przekonania blokują cię przed tym, by odkryć, po co tutaj jesteś? A jesteś tutaj po to, by doświadczać swojej własnej potęgi i swojej mocy. Żyć totalnie, by być w swoim flow, robić to, do czego jesteś stworzona, po co tutaj przybyłaś, by kreować życie po swojemu, na swoich zasadach. Natomiast, owszem, umysł, ego będą cię chroniły przed tym, ponieważ życie w względnym ładzie, nawet takim, który cię nie karmi, jest dla umysłu dużo bezpieczniejsze i spokojniejsze. Pytanie, komu pozwolisz kierować twoim życiem? Czy twojemu ograniczonemu umysłowi, czy twojemu sercu? I jeszcze chcę przeczytać na koniec taką króciutką przypowieść, której tytuł brzmi Żyć totalnie. Posłuchaj. Aleksander Wielki spotyka Diogenesa. Ci, którzy mówią, że czekają na jakąś okazję, oszukują. I to oszukują siebie, nie kogoś innego. Okazja jutro nie przyjdzie. Już się pojawiła i od zawsze jest. Była nawet wtedy, gdy ciebie jeszcze nie było. Egzystencja jest tą okazją. Istnienie jest tą okazją. Nie mów, jutro będę medytował, kochał i tańczył z egzystencją. Dlaczego jutro? Jutro nigdy nie przychodzi. Dlaczego nie teraz? Dlaczego masz odkładać na później? Odkładanie na później to trik umysłu. Utrzymuje twoje nadzieje, ale okazja cię omija. Dochodzisz w końcu do śmierci. Nie będzie już więcej okazji. Wiele razy tak działo się w przeszłości. Nie jesteś tu nowy. Rodziłeś się i umierałeś wiele, wiele razy. Za każdym razem umysł odgrywa to samo. A ty niczego się nie nauczyłeś.
Gdy Aleksander Wielki przybył do Indii, spotkał dziwnego człowieka, Diogenesa. Był ranek, wiatr. Diogenes leżał na brzegu rzeki, na piasku, opalając się nago. Był piękny, bo gdy dusza jest piękna, pojawia się piękno nie z tego świata. Nie miał nic, nawet miski żebraczej, gdyż pewnego dnia, gdy szedł nad rzekę, by się napić, zobaczył psa biegnącego do rzeki. Pies wskoczył do rzeki i zaczął pić. Diogenes roześmiał się i rzekł: ten pies dał mi nauczkę. Jeżeli on może obyć się bez miski żebraczej, to ja też. Rzucił miskę i sam też wskoczył jak pies do rzeki i zaczął pić. Od tej pory nie miał nic. Ten pies musiał poczuć coś do Diogenesa, ponieważ zaprzyjaźnili się i żyli razem. Aleksander nigdy nie widział tak pięknego człowieka, tak czystego piękna, czegoś ze świata nieznanego. Zdumiony rzekł: Panie, nigdy wcześniej do nikogo nie mówił panie. Panie, zrobiłeś na mnie wielkie wrażenie i chciałbym coś dla ciebie uczynić. Czy jest coś, co mogę dla ciebie zrobić? Przesuń się, bo zasłaniasz słońce, tylko tyle, rzekł Diogenes. Nic więcej mi nie trzeba. Gdy będę miał jeszcze jedną szansę pojawić się na ziemi, poproszę Boga, by stworzył mnie Diogenesem, nie Aleksandrem, odparł Aleksander. Diogenes roześmiał się na to. A kto ci tego zabrania? Możesz stać się Diogenesem. Dokąd idziesz? Od miesięcy widzę maszerujące wojska. Dokąd idziesz i po co? Idę do Indii podbić cały świat. A co będziesz robił potem? Spytał Diogenes. Potem odpocznę, odrzekł Aleksander. Jesteś szalony. Diogenes roześmiał się. Ja odpoczywam już teraz. Nie podbiłem świata. Nie ma takiej potrzeby. Jeśli na końcu chcesz odpocząć, czemu nie zrobisz tego teraz? Kto ci powiedział, że przed odpoczynkiem musisz podbić świat? Mówię ci, jeśli nie odpoczniesz teraz, nigdy nie odpoczniesz. Nigdy nie podbijesz świata. Umrzesz w środku podróży. Każdy umiera w środku podróży. Aleksander zmarł w środku podróży w drodze powrotnej do Indii. Tego dnia przypomniał sobie Diogenesa. Tylko Diogenes był w jego umyśle. On sam nigdy w życiu nie odpoczął. A ten człowiek odpoczywał. Tak po prostu. Dlaczego chciałam przeczytać wam tę historię? Ponieważ Diogenes żył swoją misją. Żył swoim naturalnym flow, kierowany swoją duszą. Żył po swojemu.
Natomiast Aleksander był reprezentantem takiego człowieka, który był kierowany przez umysł. I owszem, robił wielkie rzeczy, zapisał się na kartach historii, ale umarł, odkładawszy na później to, czego tak naprawdę pragnął. Zachęcam cię do tego, by być jak Diogenes, by kierować się swoim naturalnym flow, by nie ufać umysłowi, które będzie ci mówił, podpowiadał, dobra, zrób jeszcze to, zrób jeszcze tamto, jutro może zaczniesz robić to, do czego jesteś stworzona i do to, to, czego tak naprawdę w głębi serca pragniesz. Nie odkładaj tego na później. Nie ma sensu, bo życie w zgodzie z twoją misją to bycie dokładnie na tym torze, na którym masz być. To jest dbanie o siebie i o swój dobrostan, bo swoją misję przede wszystkim realizujemy dla siebie, później dla innych, dzieląc się tym, co odkryliśmy na drodze realizacji swojej misji dla siebie. To obfitość pomysłów, energii, ludzi, wsparcia, to okazje, które nagle się pojawiają, to zaufanie i spokój, bo jeśli jesteś na swoim torze, to to jest miejsce, w którym umieścił cię sam Bóg i dostaniesz wszystko, czego potrzebujesz od samego Boga. Możesz odpuścić lęk, frustrację, przywiązanie do braku, bo jeżeli pozwolisz płynąć sobie na fali swojej misji, to pozwolisz sobie w końcu odczuwać radość, ekscyt-, ekscytację, zabawę z tego, gdzie masz być, kim jesteś i po co tu jesteś, do czego zostałaś stworzona. Nie bój się żyć w zgodzie ze swoją misją, bo na tym można wyłącznie zyskać. I jeżeli czujesz, że to już jest ten moment, jeżeli nie chcesz czekać, odwlekać tego w czasie, zapraszam Cię do współpracy, zapraszam Cię, pomogę Ci odkryć Twoją życiową misję. Jeżeli jesteś zainteresowana, to wszystkie szczegóły znajdziesz tutaj w opisie tego nagrania. Jeżeli to jest coś, co Cię woła, poczuj w sercu, czy to jest ten moment na odkrycie swojej życiowej misji i na ucieleśnieniu jej w pełni. A ja dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie pomocny i inspirujący. Jeżeli tak, to daj mi koniecznie o tym znać, a my słyszymy się w kolejnym odcinku Holy Space Podcast.